Siemanko, tu Natan Sap. Jestem właśnie na dziewiątej edycji Copa Silesii. To jest mój pierwszy start na tym turnieju i w sumie jestem zadowolony. Pierwsza walka w kimonie z Kamilem Drukałą. Dostałem dyskwę za Wojloka. Myślałem, że to jest legalne. I chyba było, albo nie, nie wchodzę w szczegóły. E, Walka o trzecie miejsce. Przy próbie loop choke'a wypadł i wrócił mi bark. Krzyczałem z bólu, medyk przybiegł, spsikał i walka wznowiona. I po czterech minutach zamulania w outside Ashi poddałem kluczem na stopę i tak zdobyłem trzecie miejsce w kategorii Kimon. I co? Potem czas na nogi i moje szczęście po próbie bawienia się, bo chciałem sobie się pobawić w balachy z zamkniętej. Najpierw zrobiłem punkty shoulder crunchem i potem przy próbie zrobienia e, balachy z zamkniętej, dając rękę przed twarz, znowu mi wypadł ten bark. I co? Znowu medyk przybiegł, spsikał e, i walka wznowiona, poddałem skrętówką. Następnie rewanż z Kamilem Drukałą, go poddałem balachą na kolano. No i finał z Karolem Kanią. Tutaj przegrałem wyłapaniem kostki przy e, wciąganiu do gardy. Co? Wyrównana walka w finale, jestem zadowolony, że zawalczyłem. I bardzo fajne zawody, polecam.
No bardzo, bardzo fajny występ. Mam nadzieję, że nic poważnego z barkiem się nie stało. Dzięki, że wpadłeś.
Dzięki.